Projekt Testosteron. Dzień piąty. Jeśli oddychasz przez usta, sabotujesz swoje hormony i nawet o tym nie wiesz. Po to jest nos, żeby nim oddychać. Weź głęboki wdech i najwyżej wypuść przez usta. Oddychanie nosem obniża kortyzol. Niski kortyzol to wyższy testosteron. Nos produkuje tlenek azotu. Lepsze dokrwienie, lepsza pompa na treningu i lepsza regeneracja. Sapanie ustami tego nie robi. Jeśli trenujesz lub spacerujesz, oddychanie nosem poprawi ci ten wysiłek. Będziesz miał więcej energii, mniejszą zadyszkę i lepszą wydolność. Trzy w jednym. I najważniejszy moment w ciągu dnia, czyli sen. Oddychając ustami chrapiesz. Oddychając nosem regenerujesz się, a hormony produkują się, jak śpisz. Jeśli ciężko ci się przestawić, skorzystaj z tego gadżetu. Plaster na usta, prosta sprawa. Dlatego jest to prosta zmiana, masz to ciągle przy sobie. Zacznij tego używać, zobaczysz wielką zmianę w swojej energii i regeneracji. Będziesz spał lepiej, będziesz trenował lepiej, co przełoży się na rezultaty. Widzimy się jutro.